This is an emergency call to any fighters in the area. Our outpost is being overrun by the Royal Army and we need all the backup we can get. Come, quickly!
Cześć, witam wszystkich, z tej strony Rekinek. I tutaj, tak jak właśnie przed chwilą usłyszeliśmy, aczkolwiek nie w naszym ojczystym języku, nasza strażnica została zaatakowana i musimy ją obronić. I pucharek polega na tym, żeby zrobić to trzy razy. Takie wydarzenie nastąpi po tym, jak przejmiemy jedną ze strażnic i pokręcimy się tam trochę lub wrócimy do niej trochę później. To właśnie będzie takie wydarzenie, że będziemy znajdować się w pobliżu lub jak na jej terenie i dostaniemy informację, że strażnica została zaatakowana przez czerwone kapturki w dużej ilości i musimy je wszystkie powystrzelać, bo zagrają, zagrażają naszym, naszej strażnicy. Także nie jest to nic trudnego, na pewno przydarzy wam się, e, przydarzą wam się trzy takie wydarzenia. E, łatwe do zrobienia, wystarczy zabijać i ekspedycja karna zostanie wykończona. Jak to jest w opisie pucharka. Nie wiem czemu ekspedycja karna, ale w każdym razie pucharek, pucharek obrońca wpada. Ja dziękuję, mam nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie. Do usłyszenia.